Teraz pokażę Wam kolejną propozycję wianuszka na komunię. Do ozdobienia wianuszka użyję dwóch kwiatków kanzashi, dwóch satynowych różyczek na tiulowej wstążeczce i dziesięciu takich kuleczek tiulowych. Teraz pokażę Wam, jak zrobić takie kuleczki tiulowe, ponieważ kanzashi znajdziecie już w moich filmach. Jak zrobić taką różyczkę również znajdziecie. Natomiast to jest nowość i chciałam Wam pokazać, jak to wykonać. Do wykonania potrzebujemy igły i nitki, a także tiulowej białej wstążeczki. Ta tiulowa wstążeczka ma szerokość dziesięć milimetrów, czyli jednego centymetra. I teraz tutaj przy samej krawędzi <clears throat> będę to szyć. W ten sposób zszywam około dwudziestu centymetrów tej wstążeczki. I kiedy mam już zszytą tą wstążeczkę, teraz ją po prostu ściągam, związuję końce nitki i gotowy kwiatek. Widzicie, taka kuleczka jest już gotowa. Jest to bardzo szybkie do zrobienia, bardzo proste.
Potrzebuję około siedemdziesięciu centymetrów drucika. Może być to zwykły miedziany drucik, tak jak w moim przypadku. Może to być drucik florystyczny. Teraz na ten drucik nabiorę osiemnaście perełek. Teraz przy pomocy satyny będę maskować ten drucik. Żeby przymocować ten materiał, potrzebuję kleju na gorąco.
Do tak przygotowanej formy teraz będę przyklejać kolejne wszystkie ozdoby, czyli znów zaczynam od kanzashi. Te kwiatki przyklejam jako pierwsze. I na zakończenie przykleję takie różyczki z kokardką. Do wykończenia wianuszka pozostało zrobić tylko w tym miejscu kokardę. Tym razem do wykonania kokardy użyję zwykłej tiulowej wstążeczki. Wstążeczka ma szerokość dziesięć milimetrów, czyli jeden centymetr. Do wykonania kokardy będę potrzebowała około trzech metrów.
Całą długość wstążeczki przecinam na połowę. I teraz będę składać podwójnie tą wstążeczkę, czyli tak jakbym to robiła z dwóch warstw. I ponieważ robię to z dwóch warstw, przekładam tym razem tylko dwa razy i po środeczku zszywam to nićmi. Teraz tą nicią owijam tą kokardę dookoła. I teraz wystarczy już tylko doszyć tą kokardę do wianuszka.